W rozgrywkach 1/4 finału Mistrzostw Polski Juniorek drużyna KPR-u zdobyła pierwsze miejsce, awansując do półfinałów. W ostatnim meczu rozgrywek niebieskie nie pozostawiły złudzeń, kto był najlepszą drużyną turnieju, wygrywając z SKS Kusy Kraków 30-18.
Ja wierzę w swoje dziewczyny i wiem, jakie mają umiejętności, także wystarczyło zrobić to, nad czym pracowaliśmy i to dało nam taki, a nie inny wynik.
Powiem szczerze, że przed meczem był troszkę stres, ale wiedziałyśmy, że nie możemy odpuścić przeciwnikowi. No i dałyśmy z siebie wszystko i mocno walczyłyśmy w obronie i w ataku też.
Musiałyśmy się bardzo mocno zmobilizować do tego, żeby dzisiaj tu wyjść i po prostu walczyć do ostatniej minuty i cieszyć się z tego, że jesteśmy w ósemce.
W drugiej połowie spotkania, gdy przewaga chorzowianek wynosiła 15 bramek, trener zdecydował się sprawdzić, jak na boisku radzą sobie zawodniczki rezerwowe.
Każda dziewczyna z ławki, która wchodzi, chce coś pokazać przed następnymi zawodami, także o to byłem spokojny. Też mówiliśmy sobie dużo na temat koncentracji, motywacji i pod tym względem dzisiaj było bardzo dobrze.
Drugie miejsce w 1/4 finału zajęły juniorki z Zagłębia Lubin, które wcześniej przegrały z KPR-em 32-39.
To był taki mecz dosyć długo wyrównany i tam mieliśmy najwięcej problemów, ale rozegraliśmy w drugiej połowie dobre zawody i zdobyliśmy odpowiednią przewagę, żeby ten mecz wygrać.
Mamy troszkę niski zespół i ciężko było przeciwko wysokim zawodniczkom grać.
One gdzieś nas też doszły, nawet wygrywały, no ale w końcówce to jednak my wygrałyśmy i dzisiaj się cieszymy z pierwszego miejsca i jedziemy na półfinały.
Na kolejne mecze w Mistrzostwach Polski niebieskie patrzą z optymizmem.
Mam nadzieję, że będziemy przynajmniej w pierwszej trójce w tych mistrzostwach.
Chcemy jak najwięcej ugrać, ale chyba jest w miarę to otwarte powiedziane, że chcemy tutaj przyjechać za miesiąc tak naprawdę, tu w Chorzowie zagrać finał, więc być już w tej najlepszej czwórce.
Najskuteczniejszą zawodniczką zawodów okazała się Oktawia Płomińska z 28 trafieniami z chorzowskiego Ruchu.
Dziękuję.